Myślisz gdzieś powoli już o tej koronie Króla Strzelców?
Nie, nie, spokojnie, ja małymi kroczkami raczej stąpam po ziemi, więc nie wybiegam tak w przyszłość. Każdy liczy się dla mnie najważniejszy mecz i dobro drużyny. To, że ci ja strzelę bramki, to też się cieszę, ale najważniejsze, że wygraliśmy, to jest najważniejsze. A czy nie czy strzeli ja, czy brat, czy Wacek, to już jest drugorzędna sprawa. Myślę, że byliśmy zdecydowanie lepszą drużyną, mieliśmy więcej okazji. Mogliśmy się pokusić o wyższy wynik. W końcówce niepotrzebna bramka na 2-1 i wkradał się nerwowość naszej grze. Też w środek drugiej połowy też trochę się cofnęliśmy, nie wiem, z czego to wynika, przy już wyniku 2-0. Ale najważniejszy jest wynik 2-1. Znów mamy 3 punkty, Bełchatowie zostają, mamy te punkty 16 i to jest ważne, że po raz kolejny wygrywamy z rzędu, tak? Teraz gramy na Niecieczy i też jedziemy po swoje, czyli po 3 punkty.
Marcin, dzisiaj dobra gra w obronie, no i zwycięstwo GKS-u. GKS znowu miastem lidera.
No tak i mam nadzieję, że jak najdłużej będzie to miasto lidera i że po końcu sezonu będziemy mieli dużo punktów i będziemy na pierwszym miejscu.
Ale ty już tak chyba się zadomowiłeś w tej 11, bo trener stawia na ciebie już coraz częściej.
No tak, trener na mnie postawił, ja tam próbuję się jakoś odwdzięczyć mu i spłacać się na boisku i mam nadzieję, że jakoś to w miarę wygląda.
Miedź Legnica dzisiaj trudny przeciwnik?
Tutaj każdy przeciwnik jest trudny i jeżeli my zagramy na 100% swoich umiejętności, to na pewno z każdym damy sobie radę.
No cieszę się, że te bramki zaczęły padać, bo bardzo na nie czekałem. W sparingach strzelałem bramki, no i te pierwsze 3 mecze tych bramek nie było. No ale zacząłem strzelać z Katowicami i worek się rozwiązał, więc teraz myślę, że będzie już z górki. Też te pierwsze mecze wiem, jaką jest sytuacja z Mateuszem. Nie chcę do nie wracać, ale teraz mam nadzieję, że już będzie z górki i głowa już jest trochę więcej mam luzu, to też pokazałem przy drugiej bramce, bo Pierwsza myśl była taka, żebym strzelał od razu z pierwszej piłki, ale przełożyłem go na lewą stronę i uderzyłem po długim i to mi się wydaje, że to już jest z tego luzu, który chwyciłem po tych bramkach.
To chyba był teraz najlepszy piłkarski zespół, tak, pod względem umiejętności piłkarskich. Ale widać, że w tej lidze nie tylko trzeba umiejętnościami piłkarskimi, gdzieś tam mocne zaangażowanie, gdzieś tam dobra, konsekwentna gra i tu można robić wyniki, tak. Dlatego, no mówię, myślę, że większość meczu kontrolowaliśmy i były ku temu sytuacje, żeby ten wynik był zupełnie inny.
Gratuluję zespołowi GKS-u, wygrał zasłużenie, stworzył więcej sytuacji do zdobycia bramek, miał bardziej kreatywnych piłkarzy w przedniej formacji, myślę tutaj szczególnie o braciach Makach. Wykorzystał bezlitośnie nasze pierwsze złe ustawienie w polu karnym przy bramce na 1-0, kontrolował grę. My przy 2-0 postawiliśmy wszystko na jedną kartę, wstawiliśmy drugiego napastnika. Przyniosło to efekt w postaci bramki, jak się mówi, 2-1? Kontaktowej. Żałuję, że Grzegorzewski nie potrafi strzelić tego strzału w końcówce meczu, tej kropki na D przy potem rzucie wolnym, bo myślę, że remis byłby dla nas jakimkolwiek tutaj pocieszeniem. A tak, jesteśmy w dalszym ciągu bez zwycięstwa, czekamy na mecz z Łęczną w przyszłą sobotę o 20.
Dopisujemy dzisiaj kolejne 3 punkty. Mecz z Miedzią to nie był łatwy mecz. To, co mówiliśmy przed spotkaniem, że nie patrzymy na tabelę, tylko patrzymy na Miedź jako zespół, który ma kilku zawodników z niezłym potencjałem i tak też poważnie traktowaliśmy tego przeciwnika. Znaliśmy jego mocne strony, staraliśmy się też wszystko robić na boisku, żeby je neutralizować. Jeżeli chodzi o przebieg spotkania, to na pewno ten początek był taki, jak sobie zakładaliśmy. Może na pewno nie był taki to piłkarsko dobry mecz, bo zbyt dużo było w momentach takich kluczowych podań, czasami niecelnych podań bądź złych wyborów, ale powiedzmy sposób prowadzenia był w kierunku takim, jak sobie założyliśmy, żeby dobrze tą piłkę odbierać w strefie odbioru i kierować je na szybkiego maka, czy też na szybkie boki. Tak też zdobyliśmy właśnie bramkę na 1-0. Po przerwie bramka na 2-0 i wszystko układało się tak, jak sobie zakładaliśmy i tutaj właśnie trzeba powiedzieć, że był taki moment meczu, że Trzeba w takiej sytuacji jak gdyby odciąć przeciwnikowi prąd, zdobyć bramkę na 3-0, zabrać przeciwnikowi wiarę, jednak tego nie zrobiliśmy i co by nie mówić, te końcowe 25 minut było nerwowe, bo to nie był moment dobry dla GKS-u Bełchatów, to nie był moment, w którym GKS Bełchatów utrzymywał się przy piłce tak jak sobie zakładaliśmy. Dużo biegaliśmy za piłką, dużo faulowaliśmy i było troszkę niebezpiecznie, szczególnie ta końcówka, gdzie straciliśmy bramkę, już wtedy też się zrobiło nerwowo. Dlaczego też mogło tak to wszystko wyglądać? Na pewno Patryk Rachwał czy Kamil Wacławczyk są to zawodnicy po kontuzjach, którym troszkę brakuje rytmu obciążenia meczowego. Być może troszkę tam ubytku sił gdzieś tam zabrakło, ale myślę, że zwycięzców się nie sądzi. Trzeba w tej chwili z tego spotkania wyciągnąć wnioski, bo na pewno nie jest to spotkanie, po którym trzeba być, powiedzmy, zadowolonym z gry. Na pewno tutaj trzeba zwrócić uwagę na pewne aspekty, że w pewnych elementach czy pewnych fragmentach gry trzeba się zachowywać troszkę inaczej w następnych spotkaniach. Zmiana, powiedzmy, Renusza Michała, bo tutaj też muszę to powiedzieć, była podyktowana tylko i wyłącznie tym, że zawodnik miał już ostrzeżenie sędziego o tym, że może dostać czerwoną kartkę, także tutaj to była na pewno zmiana taktyczna.